Tematem przewodnim ostatniej sesji Rady Miasta Kętrzyn była sprawa związana z zakupem przez spółkę miejską Komec zrujnowanego budynku ruchu przy ulicy Dworcowej w Kętrzynie. W krzyżowy ogień pytań na ten temat włodarza miasta wzięła radna Czech, która pytała o szczegóły, a na koniec dodała, że nie godzi się na zakup tej nieruchomości.
Raz jeszcze pytam, po co ten wydatek i kolejne miliony związane z remontem? Bo dotychczasowa odpowiedź, jaką otrzymałam, że na rozwój spółki mnie nie, nie satysfakcjonuje, wszak Komec ma nową siedzibę, niedawno wyremontowaną za grubą kasę i o wspaniałości tej siedziby, oczywiście mówię o dworcu, przekonywał nam, nas nie kto inny jak obecny tu burmistrz Krzysztof Hećman. Dlaczego Komec ma nowego prezesa i czy to jest związane właśnie z tym y, planowanym zakupem? Bo pytają mnie mieszkańcy Kętrzyna, mówię nie wiem, zapytam pana burmistrza. Yy, nawet gdyby była to nieruchomość, mówię o, o tym budynku, yy, o tej walącej się ruinie przy ulicy Dworcowej, nawet to, gdyby to była nieruchomość przekazana za złotówkę, to trzeba by się mocno zastanowić nad tym, czy jest to potrzebny kolejny wydatek, potrzebne kolejne wydane z kasy spółki, kasy miasta miliony. I od kiedy to miejskie spółki tak są bogate w te miliony, od kiedy to w te miliony tak bogata jest kasa miasta, która ciągle te spółki wspomaga. Radni oczywiście otrzymują informacje na ten temat, ale to są tylko zdawkowe informacje i, zda- i informacje już po czasie, po zakupach, po dzierżawie. A ja bym chciała y, takiej bardzo dogłębnej, konkretnej informacji na ten temat. I chcę jeszcze powiedzieć, radna Wioletta Czech jest przeciwna temu zakupowi.
Burmistrz na zadane przez radną pytania odpowiadał wymijająco. Zasłaniał się głównie tajemnicą handlową spółki.
Ale odpowiedzi brak.
No, pani zdaniem odpowiedzi brak. Kto słyszał, jak ktoś mówi, kto ma uszy, to słyszał. Kto ma oczy, to widział. I jest to kwestia oceny, interpretacji, jaka to była odpowiedź. O sprawach dotyczących tajemnicy handlowej i działań spółki to nie ma dyskusji w sferze publicznej. Nawet jeśli to jest spółka komunalna. Ogólnie co do strategii, tak. I taką strategię Państwu co do wszystkich spółek na posiedzeniu Komisji Rozwoju Gospodarczego w tym kwartale jeszcze, bądź też na początku kwietnia, w zależności od posiedzeń komisji, prezesi spółek taką informację przedstawią i tam be-, będzie pełna możliwość zadawania w zakresie określonym prawem stosownych pytań. I to jest kwestia filozofii. Tu już Państwo nic nie zmienicie.
To jest kwestia filozofii. Kto jak patrzy na przestrzeń publiczną. Niektórzy tak w sposób zachowawczy, konserwatywny, a niektórzy w sposób twórczy i nowoczesny. Zawsze mówiłem wielokrotnie i nie wiem, czy mnie dzisiaj ta dobra zmiana dotknie, czy też nie. Nie dbam o to.
Nie tylko radna pytała, pytali także mieszkańcy Kętrzyna. To nie spodobało się burmistrzowi Hećmanowi.
Pani Czech zadała konkretne pytanie panu burmistrzowi. Przede wszystkim pytanie o finanse i o cyfry dotyczące Komecu. Pan burmistrz oczywiście odpowiedział, ale nic nie mówiąc o tym, jakie są kwoty.
Powiedział tajemnica.
Ja chciałbym, oczywiście, ja chciałbym tylko powiedzieć, że jeszcze raz wystąpiłem do burmistrza Rady Miasta oraz do organów Komecu po to, aby dokonać analizy pełnej, analizy finansowej przed zakupem tej nieruchomości, dlatego że te sprawy są ukrywane przed mieszkańcami. Komec głównie żyje z opłat mieszkańców za centralne ogrzewanie. Przede wszystkim za centralne ogrzewanie spółdzielni. I my jako spółdzielcy, jako mieszkańcy Pioniera nie chcemy ponosić y, kosztów pewnych złych, nietrafionych inwestycji burmistrza. Natomiast to, co się dzieje w tej chwili wokół Komecu, budzi po prostu zaniepokojenie mieszkańców. Dlatego, że nie wiadomo, za ile kupujemy. Wiadomo tylko, że to jest budynek w bardzo złym stanie, zbudowany technologią tradycyjną z Suporeksu i tam przecieka dach, więc całkowicie się nadaje do remontu. Koszt zakupu to nie jest, to jest nic, to jest mało w stosunku do kosztu remontu. Przy takiej analizie dokonuje się analizy, czy lepiej jest ten remontować, czy wykonywać nowy budynek. Poza tym przypomnę, że Komec kilka lat temu sprzedał pewną nieruchomość za no, taką sobie cenę, a teraz kupuje to za cenę wyższą, będzie inwestował większe pieniądze. Wystąpiłem o to na poprzednich sesjach, aby dokonać analizy, rzeczowej analizy tych inwestycji, które są proponowane. Dlatego, że na stadion przy ulicy Chopina proponujemy piętnaście milionów. Z tego co wiem, w sąsiednich miastach takie stadiony powstawały za kwoty od pięciu do ośmiu milionów. Budowa przedszkola w Zawierzbowej też prawdopodobnie za zbyt wysoką kwotę. Natomiast wniesienie wkładu do spółki Wodociągi półtora miliona, a docelowo trzy miliony, które się przeznacza na budowę i remont ośrodka wypoczynkowego w przystani, który będzie dzierżawiony okresowo. Na ile lat? Nie wiadomo, umowa jest tajna.
Co będzie z tymi domkami, z naszą inwestycją po tym okresie? Czy to będzie nasza własność, czy przechodzi na własność dzierżawiącego? Też nie wiadomo. No więc takie gospodarowanie prowadzi do, potem do tego, że jest podwyżka cen wody i też nie wiadomo dlaczego. Na poprzedniej sesji burmistrz zamiast merytorycznej odpowiedzi najpierw zaczął obrażać, a następnie ironizować, że radni nie mają tej wiedzy potrzebnej do wykonywania obowiązków, a burmistrz na zwracane uwagi mieszkańców, że zachowuje się niewłaściwie, zaczął się z tymi mieszkańcami kłócić i radnymi tak głośno i tak niestosownie, że przewodniczący ogłosił przerwę.
Panie Przewodniczący, to, Panie Przewodniczący, to to, czy to może mieć miejsce taka tyrada dotycząca oceny?
Przerywa, nie przerywamy, panie burmistrzu, nie przerywamy radnym, nie przerywamy sobie. Proszę wysłuchać spokojnie.
Szanowni, szanowni panowie, panowie,
No przecież to nie jest chyba miejsce i czas na tego rodzaju tyrady, chyba że z uwagi na kamery, które tu są, jakieś wypowiedzi padły.
Ponieważ, ponieważ pieniądze, które na te wydatki pochodzą z naszych podatków, mieszkańców Kętrzyna, należy je wydawać mądrze, z rozwagą i dlatego powtórnie wnoszę o przeprowadzenie tej analizy, panie burmistrzu. Na poprzedniej sesji złożyłem wniosek o pilne przeprowadzenie przez Radę Miasta Kętrzyn kontroli wyjazdów służbowych burmistrza od początku dwa tysiące szesnastego do chwili obecnej, w tym wyjazdów służbowych samochodem prywatnym. Uzasadniałem to wtedy, że nie można obciążać burmistrza jakimiś podejrzeniami, bo taki artykuł się ukazał w gazecie. Ponieważ do chwili obecnej nie uzyskałem informacji, proszę o odpowiedź, kiedy ta kontrola zostanie przeprowadzona. Nie dzisiaj.
Kampania się zaczęła, panie Pawle.
proszę, proszę.
Proszę wysłuchać, panie burmistrzu.
Ale jeszcze, ale jeszcze, ale jeszcze Kaczyński nie ogłosił terminu.
Panie burmistrzu, no trudno. Proszę, panie.
Panie burmistrzu, trochę kultury, proszę.
Wysoka jest, pana zapewniam. Możemy sprawdzić ją w gabinecie. W dyskusji o kulturze.
Sytuację próbował ratować przewodniczący Duczek, nadaremnie.
Szanowni panowie, mówimy do przewodniczącego, pan zwraca się do mnie.
Włodarz Kętrzyna wstał, po
Pan
Dobrze.
czym oświadczył, że opuszcza obrady.
burmistrz również, jeżeli poza kolejnością chce pan zabrać głos, jestem gotowy udzielić tego głosu.
Panie Przewodniczący, proszę mnie zwolnić z obowiązków dzisiaj już, bo e, w mojej obecności, moja
Bardzo proszę.
Dobrze. Panie burmistrzu, jeszcze jednej rzeczy może pan wysłuchać.
obecność chyba do tyrad i ocen nie jest potrzebna.
Dziękuję.
Państwo znacie swoje cele, założenia.
Niech pan posłucha, panie burmistrzu, to jest tym razem już do pana.
Ale pan, proszę
Panie
Ale to,
pana, proszę
burmistrzu.
to zostanie
pana,
Dobrze, powiem.
zaprotokołowane.
skargi są kierowane do urzędu miasta, na, do, jeżeli chodzi o, o burmistrza lub pracę urzędu. Do rady jest skierowana.
Takie zachowanie burmistrza nie zniechęciło pytających mieszkańców Kętrzyna, którzy odczytali swoje oświadczenia i zapytania.
Pan burmistrz na ostatniej sesji, po moim jednym wniosku, powiedział, że takie głosy mieszkańców jak mój są w mniejszości. Chciałbym powiedzieć, że pan burmistrz się mylił. Ostatnie wybory uzupełniające do Rady Miasta pokazały, że w większości są głosy mieszkańców, tych, którzy występują w interesie mieszkańców. I dlatego wygrał pan Zenon Wiśniewski.
Ja chciałbym tylko powiedzieć, że Kętrzyn nie jest miastem, które ma zbyt dużo pieniędzy i dlatego powinno racjonalnie, mądrze gospodarować, a racjonalnie i mądrze to nie znaczy mówienie pełnych, pełnych mm, słówek takich okrągłych czy pełnych, tylko posługiwanie się finansami. Każda inwestycja, jeszcze raz powtarzam, musi być poparta analizą finansową.
Podczas sesji Rady Miasta z szesnastego lutego mieszkańcy miasta złożyli do Rady Miasta w dniu następnym do burmistrza miasta wniosek o przeprowadzenie, po pierwsze, kontroli umów zawartych przez Kętrzyńskie Centrum Kultury oraz inne podmioty zależne od Gminy Miejskiej Kętrzyn z Kętrzyńską Telewizją Kablową należącą do Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier w Kętrzynie. I dwa, kontroli zatrudnienia i zasad wynagradzania osób występujących cyklicznie w Kętrzyńskiej Telewizji Kablowej oraz osób wykonujących czynności techniczne, oczywiście tych osób, które nie pra-, nie są pracownikami podmiotów zależnych od Gminy Miejskiej Kętrzyn. Proszę Radę Miasta i Pana Burmistrza o odpowiedź na nasze wystąpienie, a po zakończeniu sesji o odpowiedź na piśmie w wymaganym terminie. Wyszedł Pan Burmistrz, ale chciałam zadać pytanie w związku z, ze sprawą, to znaczy pytanie, no wypowiedzieć się w związku z wypowiedzią radnej pani Violetty Czech na temat Komecu.
Nie pytanie, nie pytanie. Informacja, proszę.
Chciałam, chciałam wiedzieć, z jakich powodów został zmieniony prezes zarządu w Komecu, kiedy odbył się konkurs na prezesa Komecu, jakie były zasady konkursu i jakie kwalifikacje i doświadczenie w zarządzaniu spółkami ma obecny nowy prezes od pierwszego lutego powołany. Proszę Radę Miasta o zobowiązanie burmistrza Krzysztofa Hećmana do właściwego zachowania, tak aby nie kompromitował on naszego miasta. Telewizja T V N dwadzieścia cztery nadała w sobotę jedenastego marca i powtórzyła czternastego marca w programie Superwizjer reportaż Zastraszyć dziennikarza. Reportaż ten jest cały czas dostępny na stronie internetowej T V N dwadzieścia cztery. Cztery polskie miasta, Kętrzyn, Puławy, Sztum i Żary, zostały przedstawione w tym programie jako przykład miast, gdzie władzę zastraszają dziennikarze. Wiedzą pewnie państwo, że w Polsce mamy ponad dziewięćset miast. Dlaczego więc spośród tak wielu miast Kętrzyn został tak negatywnie przedstawiony? Pokazano tam wyjątkowo butne i niekulturalne zachowania burmistrza, burmistrza Hećmana. Jest to przykre i budzi odrazę, tym bardziej, że burmistrz odnosi się tak do kobiety. Radni i mieszkańcy Kętrzyna, którzy uczestniczą, uczestniczą w sesjach Rady Miasta, widzą, że burmistrz zachowuje się tak cały czas w stosunku do tych radnych i mieszkańców, którzy mówią prawdę i domagają się przestrzegania prawa, co dzisiaj również miało miejsce. Grzecznie było w miarę, ale aluzje zawsze są. Ja jestem trzeci raz na sesji Rady Miasta. Dlaczego radni i mieszkańcy się z tym godzą? Dlaczego nikt z radnych i mieszkańców nie powie wprost burmistrzowi: kompromitujesz nas, burmistrzu Kętrzy, burmistrzu Krzysztofie Hećman, zmień swoje postępowanie.